Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym gameplayu z G T A Online. Dzisiaj moje trzydzieste szóste urodziny. Nagrywam to jeszcze akurat czternastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tutaj przy konsolecie Solomon.
Be good, yeah?
I teraz nie będę się oszczędzał.
Look who's on the dance floor.
Diamentowy szampan. sto pięćdziesiąt tysięcy może pójść w moje gardło.
Damn straight, get what you pay for.
Jak najbardziej. Bo taka okazja zdarza się raz w życiu.
Get a firm grip.
Tak jak pierwsze, tak jak pierwsza osiemnastka, tak druga też się zdarza raz w życiu. Bang! Yeah! Ale prysznic. Szampański prysznic. I ostatnie łyczki. Pierdut. A teraz przydałoby się wystrzelić może parę rakiet.
See you soon,
Oczywiście fajerwerków. Wow. No już trochę się upiłem tutaj. Okej. Czas akurat trochę postrzelać. Z wyrzutni fajerwerków oczywiście.
Trying to find Mister Right. But these fools are so
I know.
Dobra, ale nie chcę wystraszyć klientów swoich. To tak pobiegnę. O, tutaj myślę, że się nada. O, już trzeźwieje. Za Tomodena Gawosa.
Yeah. No tak, mordeczki. To już trzydzieści sześć lat chodzę. Żyję na tym świecie. No. Ale tak naprawdę cofam sobie licznik do osiemnastu lat. O połowę. Tak jest. Może oficjalnie w dokumentach mam trzydzieści sześć, ale w sercu i w głowie na zawsze osiemnaście. Trzymajcie się, wielkie pozdro. Pierdut. Elo.